Tutaj pan Paweł, myślę, że powiedział o tym, co, co rzeczywiście czeka Państwa i nas, zresztą wszystkich przedsiębiorców. My zrobiliśmy sobie taką rozgrzewkę tak naprawdę przed wdrożeniem tego K S E F-u, bo można powiedzieć, że D M S jest trochę takim, takim systemem, który pozwala uporządkować właśnie obieg dokumentów w firmie. Ja reprezentuję firmę Europe Distribution Group. Jesteśmy Jesteśmy dużym dystrybutorem głównie chemii gospodarczej i kosmetyków. To są nasze marki, które może w części Państwo znacie, w części może nie. Dystrybuujemy te produkty w całej Europie i w związku z tym taki jakby kwestia porządkowania procesów, organizacji jest nam bardzo potrzebna, tak? Przez to, że docieramy do nowoczesnych sieci, nowoczesnych sieci handlowych, nowoczesnych dystrybutorów, sprzedawców e-commerce. Tak naprawdę postanowiliśmy parę lat temu wdrożyć system, nowoczesny system E R P, który no gdzieś pozwala nam tak naprawdę wychodzić z, czy porządkować pewne, pewne procesy w organizacji. Jeszcze może krótko o naszej ofercie. To są, to są produkty z jednej strony kosmetyczne, czyli głównie specjalizujemy się w kosmetykach dla dzieci licencjonowanych. Możecie spotkać je Państwo w dyskontach, w sieciach drogeryjnych, w innych kanałach dystrybucji. I produkty chemii gospodarczej, które myślę, że charakteryzują się dobrą jakością, dobrym designem, skutecznością. W ostatnim czasie też przejęliśmy dystrybucję marki Yelp. Ci z Państwa, którzy mają małe dzieci, mieli małe dzieci, myślę, że doskonale tą markę kojarzą. Bardzo wdzięczne produkty dla, dla kategorii niemowlaków. Jeszcze krótko o nas, o naszej dystrybucji. Nasz biznes rozwijał się tak naprawdę od rynku polskiego. Zaczęliśmy w dwa tysiące dwunastym roku jako taki mały importer, dystrybutor produktów chemii niemieckiej. Wszyscy kojarzą chemię niemiecką, kiedyś taką sprzedawaną z busów, zresztą do dzisiaj to się dzieje tak naprawdę. To, to były początki firmy. dwa tysiące dwunasty rok, prezes właśnie jeżdżąc tym busem organizował sprzedaż, sprzedaż tych produktów. Natomiast po, po kilku latach ta, <clears throat> ten biznes się rozkręcił.
Tak naprawdę pojawiły się nowe możliwości rozwoju, pojawiły się nowe marki, które, które weszły do naszej oferty. No i obecnie ta sieć dystrybucji, sieć sprzedaży naszych produktów jest dosyć duża. My obecnie w tym roku planujemy obroty na poziomie około stu czterdziestu, może nawet stu czterdziestu pięciu milionów złotych. Więc widzicie Państwo, że w ciągu ostatnich praktycznie dwóch, trzech lat podwoiliśmy, podwoiliśmy biznes. To naprawdę wymaga takiego, takiej dyscypliny, jeżeli chodzi o organizację. Tego się nie da, nie da zrobić przeskakując, prawda, ta, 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 ta sprzedaż musi iść w parze z rozwojem organizacji, z porządkowaniem pewnych procesów. Nie da się na chwilę zatrzymać firmy, powiedzieć, dobra, porządkujemy, mamy dwa miesiące tak naprawdę na to, żeby, żeby wszystko działało. Więc pracujemy w dużym, dużym tempie, w dużym pośpiechu i to, co jakby zauważamy, że myślenie systemowe, myślenie takie procesowe na tym poziomie rozwoju organizacji jest, jest kluczowe, jest niezbędne. Jeżeli Państwa firmy są w takim, w takim etapie rozwoju, nie przeskoczycie tego. To znaczy, nie, jeżeli nie uporządkujecie swoich wewnętrznych procesów, żaden system, żadne rozwiązania nie pomogą. Tego się nie da zrobić wcześniej. My zdecydowaliśmy się na wdrożenie systemu Comarch X L kilka lat temu, tak naprawdę trochę się do tego też przygotowywaliśmy. Pracowaliśmy wcześniej na Symfonii. Natomiast Symfonia no, nie daje takich możliwości, takiej możliwości tak naprawdę raportowania, zestawiania danych, budowania tak naprawdę wszystkich, wszystkich analiz. To jest nasza struktura obecna. To jest już dosyć, dosyć rozbudowana struktura. Mam takie cztery obszary organizacyjne. Operacje, gdzie jest cały łańcuch dostaw i customer service, sprzedaż, to jest sprzedaż krajowa i sprzedaż zagraniczna, marketing, dosyć rozbudowany dział też ze względu na to, że dużo mamy nowości, dużo wdrożeń, dużo projektów, które się w ciągu roku toczą, plus taki obszar wsparcia szeroko pojęty, gdzie, gdzie są zlokalizowane finanse, taki podstawowy dział rozliczeń, H R i dział I T. Całą księgowość prowadzimy cały czas na zewnątrz, to jest jednak dla nas póki co najlepsze rozwiązanie i kwestie wsparcia prawnego też, też mamy na zewnątrz. <clears throat> To, co jakby z naszej strony, co my chcemy zaoferować naszym klientom, I z czego wynika jakby ta potrzeba rozwijania systemów? Jakby my wychodzimy do, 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 do naszych klientów, czyli do kupców sieci czy, czy, czy kupców e-commerce z pewnymi kompleksowymi rozwiązaniami, tak? Czyli my musimy mieć ekspertyzę w kategorii. My musimy tak naprawdę im powiedzieć co, jakie produkty, kiedy, w jakim terminie oni muszą mieć na półkach. Musimy mieć do, do tego doskonałą logistykę. Czas realizacji zamówienia do sieci to jest czterdzieści osiem godzin, tak? Niezależnie tak naprawdę gdzie jesteśmy, czterdzieści osiem godzin towar musi się znaleźć w centrum dystrybucyjnym. W związku z tym jakby ten cały system, cały mechanizm musi działać bardzo dobrze, tak? Od wejścia zamówienia po kompletację zamówienia, po wystawienie dokumentu i tak dalej, i tak dalej. I jakby całym jakby mechanizmem spinającym to są właściwe procesy. Chcę też jeszcze powiedzieć, że system nie uporządkuje nam procesów, tak? To znaczy my musimy uporządkować te procesy. System może pomóc pewno, nałożyć pewną ramę, pewną kanwę, tak? Do której my sobie tak naprawdę dobudujemy właściwe, właściwe rozwiązanie. Natomiast nie myślmy, że wdrożenie systemu usprawni naszą organizację. Tak, tak nigdy nie będzie. To jest historia jakby tego naszego wdrożenia X L-a. To, to było dosyć szybkie wdrożenie. To jakby z takiego mojego doświadczenia, ja akurat wtedy przychodziłem do spółki, byłem zaskoczony, że praktycznie jakby wszyscy tak dużym, z dużą otwartością przyjęli wdrożenie systemu E R P. Natomiast naszym jakby to, co nam pomogło na pewno, to nie zaimportowanie bazy historycznej z, z poprzedniego systemu. To tutaj naprawdę bardzo dużo potencjalnych kłopotów nam oszczędziło i to jest też do rozważenia w przypadku państwa przy zmianach systemu, na ile tak naprawdę import tej bazy jest, jest kluczowy. My sobie tą bazę budowaliśmy po prostu od początku w systemie X L i mogliśmy sobie na to, na to pozwolić. Jakimś naturalnym elementem pójścia dalej była kwestia wdrożenia tego systemu obiegu dokumentów. Zresztą myśleliśmy o nim już na samym początku, dlatego że, wiecie Państwo, przychodzi handlowiec z taką wymiętą, prawie że prześwitującą fakturą, mówi: zaksięguj to, tak? Lepiej to odwrócić, tak? To znaczy niech ta faktura po prostu będzie już w firmie, tak naprawdę handlowiec sobie ją zdalnie opisze, będzie wiedział, jakie koszty przyporządkować, wszystko mu się podświetli, musi dzwonić, pytać, zastanawiać się i tak dalej. Więc D M S jest takim naturalnym, bym powiedział, procesem na pewno uporządkowania dokumentów w, w organizacji. Czyli tak, co mamy, co, co my mamy w D M S-ie, tak, bo jakby ten zakres może być, może być różny. My mamy faktury kosztowe, wszystkie dokumenty przychodzące, czyli jakby wszystkie pisma, które tak naprawdę przychodzą do organizacji, są rejestrowane w, w D M S-ie. To jest naprawdę duża wygoda, szczególnie jeżeli organizacja już jest na tyle duża, że, że te dokumenty gdzieś tam czasami giną, tak? No tutaj jakby on już jest zarchiwizowany, on tak naprawdę jest w systemie i można sobie spokojnie zawsze do niego wrócić. Ścieżki akceptacji, tak? To też wypracowaliśmy jakby tutaj w ramach tego, tego całego systemu i one są różne dla różnych typów dokumentów. To jest też fajne, że ten system pozwala modelować sobie ten proces, tak? Tutaj rzeczywiście jest to już taki etap, że można dużo rzeczy zrobić samemu, tak? Czyli, czyli nie trzeba dodatkowo dzwonić do konsultanta i, i, i płacić za kolejne godziny, tylko można rzeczywiście ten, ten system samemu sobie ustawiać. Mamy zarządzanie dokumentacją, mamy faktury magazynowe, faktury handlowców, tak, noty uznaniowe. To z takich najważniejszych <clears throat> rzeczy dla nas to jest obieg faktur kosztowych, czyli jakby cała struktura, którą sobie uporządkowaliśmy. W każdej organizacji ona będzie inna, tak naprawdę każdy z Państwa sobie ten proces inaczej może, no, może ułożyć, ale to, co na przykład tutaj ważne, to udało nam się w bardzo prosty sposób, tak naprawdę prostym mechanizmem wyeliminować duplikaty. Czasami się tak zdarza, że ta faktura się na przykład, kontrahent, nie wiem, dwa, trzy razy przyśle fakturę. Nam się wielokrotnie zdarzało, że płaciliśmy kontrahentowi dwa razy. Nie? Na szczęście uczciwy kontrahent przyszedł, powiedział, no okej, <laughs> okay, dobra, dwa razy mi zapłaciliście za to samo. E, więc tu jest jakby ten pierwszy element tak naprawdę blokowania, wprowadzania kolejnego, e, kolejnego dokumentu. E, prosta rzecz, a proszę mi wierzyć, bardzo, bardzo mocno usprawnia pracę w organizacji. Drugi temat to właśnie napisała księgowa, ja do końca tego nie rozumiem. Myślę, że tu, nie wiem, księgowe pewnie, pewnie to zrozumieją. Ale generalnie chodzi też o to, że mamy tak naprawdę pewną korelację, tak? To znaczy do, do, dokument, który, który jakby jest już, jest już w systemie, on poprzez prosty sposób jakby możemy go przypisać do, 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 do konta kosztowego, tak? I, i tak naprawdę rzeczywiście to nie wymaga jakichś wcześniej bez tego usprawnienia, bo jakby nie wiem, czy jest to, chyba to nie jest w standardzie, bez tego usprawnienia ta praca była ręczna, tak? Czyli trzeba było jeszcze raz wyciągnąć dokument, tak naprawdę przyporządkować go przy księgowaniu, przyporządkować do określonego koszta księgowego. Jeśli on już jest w tym systemie i ma przypisane, przypisane konto kosztowe, bo tak naprawdę opisujący na początku przypisuje te, te konta, no to w, te, w tym momencie poprzez jakby połączenie tych dokumentów w prosty sposób mamy już ten dokument w systemie E R P. Wprowadziliśmy sobie jakieś takie dodatkowe widoki, one, one tak naprawdę też porządkują, tak? Porządkują pewien proces Też monitorowania tak naprawdę, tak? Na jakim etapie jest, na jakim etapie jest tak naprawdę proces opisywania faktur. Ja powiem, to jest prosty program, ale tak naprawdę, no, naprawdę bardzo, bardzo usprawnia, usprawnia pracę, pracę wewnętrzną w organizacji, także dzięki temu sobie też widzimy, co gdzie zalega i możemy tutaj, yy, możemy tutaj kogoś pogonić, że, że za późno opisuje dokument. Yy, Tu mamy przykład też obiegu faktury magazynowej. Dla nas takim kluczowym elementem też w organizacji było przypisywanie kosztów do, jakby do odpowiednich zasobów, czy jakby meczowanie tak naprawdę zamówień zakupu do faktur zakupu. Tak naprawdę tutaj też ten system właściwie na etapie wprowadzania dokumentu czy faktury zakupu, która zazwyczaj przychodzi później niż, niż jest wygenerowane zamówienie zakupu, szybko nam tak naprawdę meczuje. Tu jak Państwo widzicie, to się pojawia w takim, w takiej kolumnie tutaj i od razu te, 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 te dokumenty są, są powiązane. No to jest bardzo ważne później w kwestii i kontroli tak naprawdę, i wyliczania sobie marż wszystkie, wszystkich rodzajów kosztów. Korespondencja przychodząca, tak jak mówiłem, to jest bardziej to, żeby te dokumenty były w jednym miejscu, żeby zawsze można było się do nich odnieść. Wiadomo, że jakby u nas jest tak, że dokumenty na wejściu skanuje sekretarka. Tak naprawdę ona przerabia wszystkie, wszystkie dokumenty, wprowadza je do systemu i ten dokument potem według różnych ścieżek, które sobie ustaliliśmy, krąży, krąży w organizacji, ale po pierwsze dokument jest fizycznie w naszej organizacji, jest dla niego przydzielone miejsce, plus do tego jest wirtualnie w systemie, zawsze też można szybko do niego wrócić, bo to jest też ważne, że czasami no, nie trzeba otwierać tych segregatorów, tylko de facto odtworzyć sobie po prostu tą ścieżkę, wrócić historycznie do tego dokumentu. To jest też bardzo, bardzo duża wygoda. My mamy też jakby taki, taki proces dodatkowy faktur handlowców, tak, którzy część z nich jest, jest w systemie B dwa B zatrudniona, dlatego mamy też osobny obieg, który tak naprawdę idzie gdzieś tam trochę innym modelem, trochę innym kanałem, tak żeby jakby tylko część osób miała wgląd w, jakby w faktury, które są wystawiane przez, przez handlowców. I nota uznaniowa, czyli też wdrożenie takiego, takiego obiegu noty uznaniowej, która, no, która też nam dosyć mocno usprawniła, usprawniła pracę, trochę tych, trochę tych not uznaniowych gdzieś tam się u nas pojawia, w związku z tym od razu też możemy je fajnie połączyć z, z całym systemem. Ja potwierdzam, ten system O C R Comarchu jest naprawdę bardzo dobry, tak? Bo gdzieś tam pracowałem wcześniej jeszcze na, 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 na innym systemie. Ta, to skanowanie tych faktur jest naprawdę, naprawdę na wysokim poziomie. Myślę, że jeśli rzeczywiście to pójdzie dalej w kierunku, nie wiem, sztucznej inteligencji i tak dalej, to, to, to są kolejne kroki, gdzie my nie będziemy poświęcać czasu naprawdę na przepisywanie. To jest coś, co, co jest, myślę, zmorą dla wielu przedsiębiorców, osoba, która po prostu tylko przeklepuje pewne dane z jednego miejsca do drugiego. To, to, to jest, myślę, nasza przyszłość, więc, więc ten system O C R, potwierdzam, działa, działa dobrze, praktycznie nie, nie, nie liczyliśmy do, do końca skuteczności, ale, ale te, te, te błędy są minimalne. No tak naprawdę co jakby idąc od jakby takich najbardziej pra- praktycznych yy, korzyści do tych bardziej, powiedzmy, ogólnych dla organizacji, no to pierwsze to jest brak zgubionych dokumentów. Naprawdę myślę, że w Państwa też doświadczeniu yy, gubienie dokumentów, jeżeli gdzieś tam nie ma tego systemu, się pojawia, to jest potem ogromny problem, duplikat, yy, dzwonienie, wydzwanianie. To, to naprawdę praktycznie wyeliminowaliśmy ten, ten problem. Jest łatwiejszy dostęp, tak? Dla wielu osób, które są na różnych poziomach tak naprawdę dostępu do systemu, na różnym poziomie w tym procesie zatwierdzania faktur, mają łatwiejszy dostęp do, do dokumentu, mogą w każdym momencie sobie sprawdzić ten dokument. Duża oszczędność czasu, naprawdę twierdzam, my przy tym jakby skali wzrostu i tak dalej byliśmy w stanie też dzięki temu na pewno zaoszczędzić jakąś część etatu w, na jakby dzięki, dzięki, dzięki temu, temu rozwiązaniu. Na pewno ta efektywność pracy jakby też, bym powiedział, taki mo, tro, troszeczkę się narzuca pewien charakter pracy. Znaczy wszyscy jakby wiedzą, że okej, że ten D M S jest takim, takim pewnym modelem, trzeba przyjść, usiąść do biurka, okej, zaczynam od D M S-a. Trochę taki, taka higiena pracy się robi też dla pracowników, którzy mają duży, duży kontakt z dokumentami i to widać, tak, że jakby od razu ten dzień się układa, tak, zaczynam od D M S-a, akceptuję dokumenty, to wszystko idzie dalej. Umożliwienie pracy zdalnej. No w momencie, kiedy tak naprawdę no, czy, czy mieliśmy okres pandemii, ale tak naprawdę mieliśmy też taki duży remont właśnie w dwudziestym drugim roku, no to, to bardzo mocno tak naprawdę usprawniło pracę, tak? Więc, więc to, to, to małe rzeczy, ale tak naprawdę no wyobraźmy sobie, że rzeczywiście wydarza się jakiś, jakaś sytuacja, gdzie ktoś, nie wiem, ma przypadek losowy, ktoś, kto jest jakby istotnym elementem tego procesu i de facto no, może pracować nawet z, z, z Bahamów i, i potwierdzać dokumenty.
Kontrola nad procesami to, to, to jakby jak najbardziej, tylko też przypominam, że te procesy sobie trzeba samemu wypracować, system ich nie narzuci, system jest pewnym modelem, te procesy muszą wynikać tak naprawdę z całego modelu pracy, pracy organizacji i na pewno zwiększone bezpieczeństwo danych, to znaczy niepo, niepowołane ręce tych faktur nie będą widziały. No to, to, to też jest jakby duży problem w organizacjach, które gdzieś tam są otwarte, czy, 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 czy jakby, nie wiem, osoby z zewnątrz mają, mają dostęp do tego. Tutaj e, tak naprawdę ten dokument od razu trafia do, e, do osób, czy, czy, czy jest zabezpieczony, a, a dostępy powodują, że tylko osoby, które mają widzieć, e, widzą te rzeczy. Tak ładnie taki slajd Comarch mi wkleił na, <laughs> na koniec, ale chcę potwierdzić, że rzeczywiście my to robiliśmy z partnerem Infortes. Jak to Państwo wiecie, konsultant to konsultant, tak, ale myślę, że ważna, ważna rzecz jest taka, żeby dobrze sobie sparametryzować oczekiwania na początku. Znaczy nie miejmy oczekiwań takich, że konsultant przyjdzie i nam naprawi naszą organizację. Znaczy no, on jakby może pewne rzeczy nam uświadomić, czy może pewne rzeczy dodać, zmienić. Niemniej jednak to my jesteśmy jakby organizatorami całego tego procesu, my za to odpowiadamy, my musimy sobie wszystko sparametryzować i też ewentualnie zbudować sobie poziom oczekiwań, ponieważ no, nie ma rozwiązań idealnych, tak? To, to, to myślę, że każdy z Państwa już się o tym przekonał i, i D M S też nie jest rozwiązaniem idealnym, przepraszam, ale no, jakby można szukać pewnie innych rozwiązań. Ważne, żeby po prostu też czuć, że trzeba nad tym, nad tym zapanować, to się samo nie zrobi.